To nagranie powstaje 7 listopada. Właśnie kończy się podliczanie głosów w USA. Albo i nie kończy. Zobaczymy. Nie wykluczam, że w przyszłym tygodniu będziemy mieli w Polsce lockdown, Europa się zamyka, ludzie są zmęczeni i poddenerwowani. Czy miałbyś parę słów na pocieszenie dla nas Polaków, ale nie tylko Polaków, dla wszystkich ludzi na tej planecie? Może zmierzamy do nowego świata poprzez maksimum chaosu? Któryś z noblistów z dziedziny fizyki stwierdził, że nowy porządek może powstać tylko poprzez przejście przez maksimum chaosu. Czy widzisz światło w końcu tunelu? Dieter? Drogi Tomaszu, ja też jestem obecnie w nie najciekawszej sytuacji. Od jakiegoś czasu mieszkam w Grecji. Od dzisiaj mamy tutaj totalny lockdown. Wszystko jest zamknięte, za wyjątkiem sklepów spożywczych, aptek i stacji benzynowych. Podobną sytuację mieliśmy już w kwietniu i maju. Tutaj też czuje się wiele lęku. Ludzie boją się o pracę, o pieniądze, o zdrowie. Takiej sytuacji nie mieliśmy jeszcze nigdy na świecie. Dotyczy ona praktycznie całej ludzkości. Jest ona niewygodna, ale ja widzę w niej dużą szansę. Przede wszystkim mamy czas, aby zatrzymać się i osiągnąć stan spokoju. Zająć się samym sobą i zadać sobie pytanie, czego pragnę naprawdę? Czego oczekuję od mojego życia? Jeszcze nigdy odpowiedź na te pytania nie była tak ważna. I nie chodzi tutaj o odpowiedź w stylu chciałbym, żeby znów było wszystko normalnie. Teraz musimy zdecydować i sprecyzować, co my uważamy za normalne. I co ważne, nie musimy być wcale skromni w tym kontekście. Jesteśmy twórcami i tego nie możemy zapomnieć. Wszechświat nie powstał sam z siebie. To zrobił duch. I tego boskiego ducha nosimy w sobie. Ale co większość z nas tworzy? Szalone myśli wzmocnione emocjami generują szalony świat. Teraz tylko od nas wszystko zależy. Ty dzisiaj, dzisiejszy ty jesteś tym, na którego tak długo czekałeś. Od ciebie zależy, czy strach i cierpienie znikną z twojego świata. A więc szansa i zadanie na dzisiaj to wejść w pole twojego serca i szczegółowo wizualizować, jak twoja i świata przyszłość ma wyglądać w optymalnym wariancie. Tomasz? Powinniśmy więc zaprzestać koncentrowania się nad tym, czego nie chcemy, na byciu przeciw czemuś. Bo to nic nie da, z niczego nie może nic powstać. Dieter? Dokładnie, to jest bardzo ważne. Dobrze, że o tym wspomniałeś. Wiele osób, próbując zamanifestować, materializować pewne sytuacje lub stany, popełniają błąd.
Nie chcą wojny, nie chcą więcej cierpieć, nie chcą więcej bólu. Tego nie można zamanifestować, zwizualizować. Słowo nie nie istnieje dla umysłu. Zamanifestować można tylko te rzeczy, które można zwizualizować. A więc, jeśli nie życzymy sobie wojny, jaki obraz może wyrażać to pragnienie? Obraz przekreślonego czołgu nie ma sensu. Po prostu wyobrażamy sobie świat idealny, pełen pokoju i miłości. I właśnie te obrazy automatycznie rozpuszczają wszystko to, czego nie chcemy. Drogi Dieterze, wielkie dzięki za super ciekawy wywiad. Mam wielką nadzieję, że ten pierwszy krok był początkiem i że będziemy spotykać się w ten sposób także w przyszłości. I najlepsze pozdrowienia śpieszą już w kierunku Grecji. Dieter, miałbym jeszcze coś dodać na zakończenie. Omawialiśmy dziś sporo tematów. Chciałbym krótko podsumować naszą rozmowę. Wrócę krótko do odpowiedzi na Twoje pierwsze pytanie dotyczące możliwego wydarzenia 21 grudnia, prognoz i proroctw na ten temat. Stwierdziliśmy, że one mają rację bycia tylko wtedy, gdy świat jest zdeterminowany, co znaczy, że my nie mamy wpływu na przyszłość, że jesteśmy ofiarami losu. Ale od roku 2012 tak już nie jest, chociaż nie wyzwoliliśmy się jeszcze ze starych schematów. Większość z nas nie zdaje sobie sprawy, że już jesteśmy wolni, że jesteśmy panami naszego losu. Przyzwyczajenia, automatyczne reakcje aktywują stare programy. Dla przyszłości rysują się dwa główne plany, A i B. Jeśli nie wykorzystamy pierwszego z nich, z całym jego pakietem wspomagających nas wydarzeń i anomalii fizycznych i astronomicznych, jak Schumann, promieniowanie gamma, zmniejszone pole magnetyczne, wtedy faktycznie może zaistnieć plan B. To wszystko dzieje się nieprzypadkowo. Jestem pewien, że nad tymi procesami czuwa troskliwa ręka dyrygenta, dająca sygnał do przebudzenia. Jeśli nie przyjmiemy tego planu, a w tym procesie najważniejsza jest wizualizacja stanu idealnego, to faktycznie możemy się obudzić w czyimś śnie. Słonecznym, niszczącym superwybuchem na przykład. I to może już być mniej ciekawe. To może spowodować sporo cierpienia poprzez uszkodzenie całej infrastruktury technicznej. Jeden z tych planów się zrealizuje. Ziemia przechodzi przez proces oczyszczania. To proces homeostazy, samoregulacji. Ziemia wraca do siebie, do równowagi. Pracując nad planem A, pomagamy sobie i Ziemi. Jeśli tego nie zrobimy, Ziemia i tak dopnie swego. Tylko nie dla wszystkich będzie to miły proces. I nie chodzi mi o to, żeby kogokolwiek straszyć. Chcę po prostu podkreślić, że wszystko jest w naszych rękach. Tomek, drogi Dieterze, dzięki wielkie za rozmowę. Do usłyszenia.